Cześć, z tej strony Radek Orszewski. W ramach kolejnej wizualizacji do bieżącego odcinka podcastu Kanban przy kawie zapraszam Was na historię związaną z dwoma typami zadań. Zadaniami, które musimy wykonywać regularnie, cyklicznie, co jakiś czas oraz zadaniami, które są w swojej naturze nieciągłe, a więc takimi, które zaczynamy i które mamy w toku, ale nie wymagają ciągłej pracy. Może być to praca reaktywna, może być to praca, która będzie polegała na przykład na codziennym monitorowaniu jakiegoś systemu. Jak sobie z tym radzić, żeby nie doprowadzić do tiketozy? Zapraszam. Zacznijmy więc od wizualizacji i <clears throat> zarządzania tymi zadaniami, które są zadaniami cyklicznymi. Takie zadania przede wszystkim warto sobie w jakiś sposób wyróżnić i zestandaryzować. Spróbujmy sobie zwizualizować taką tablicę. Jeśli wiemy, że w ramach, nie wiem, sprintu, w którym musimy <clears throat> przygotować się do sprint review, potrzebne jest takie zadanie, o którym nie chcemy zapomnieć, to możemy temu zadaniu nadać jakąś strukturę, na przykład w postaci podzadań albo prościej checkboxów. I warto o tym powiedzieć, w większości narzędzi możemy zautomatyzować tworzenie takiego zadania, a więc ono może być na przykład tworzone automatycznie w co drugi poniedziałek, tak? A więc poniedziałek co 2 tygodnie, tak żebyśmy o tym nie zapomnieli. W najgorszej opcji, jeśli takie zadanie sobie zestandaryzujemy i dowieziemy, tak to można powiedzieć, jesteśmy w stanie oczywiście takie zadanie sklonować, a więc utworzyć jego nową kopię i tą kopię po prostu wrzucić do tego backlogu, sprintu czy jakiejś kolejki, w której będą zadania do zrealizowania w kolejnym okresie. Oczywiście taka checklista może być całkowicie powtarzalna, może też wymagać pewnej kustomizacji, a więc możemy sobie powiedzieć, w tym przypadku nie robimy czegoś, realizujemy coś innego. I oczywiście warto zastanowić się również nad wymiarem czasowym tego, po to, żeby nas to edukowało, że na przykład sumarycznie takie przygotowania zajmują 4 godziny, być może zajmują się tym przeciętnie 2 osoby, a więc znów informacja, ile takiej ulotnej, kradnącej nam czas pracy regularnej nam umyka. Do takich aktywności mogą należeć wszelkiego rodzaju aktywności, które są powtarzalne, a więc być może comiesięczne raporty, czy przygotowania kwartalne do, nie wiem, OKR-ów, do PI planningu. Być może takie aktywności jak na przykład kampania mailingowa, którą wysyłamy z jakąś określoną częstotliwością, czy na przykład konieczność zapamiętania o tym, że trzeba wysłać dokumenty księgowe na przykład do do innego działu. Tak więc wyróżniamy, standaryzujemy, jeśli to możliwe, automatyzujemy i śledzimy również informacje, ile czasu nam to zajmuje, czy wiemy, kto się w tym cyklu będzie tym zajmował. Drugi rodzaj zadań, o których mówimy, to zadania nieciągłe. Co to znaczy? Mamy tutaj często właśnie w zespołach, szczególnie powiedziałbym technicznych, ale nie tylko, bo też utrzymaniowych, customer supportu, czy zespołach, które w jakiś sposób umawiają się na jakąś komunikację zewnętrzną. A więc takie zadania, w których mówimy sobie, mamy jakiś przepływ, ja tutaj szybciutko narysuję taką tablicę. Poza standardowymi zadaniami, które są, można powiedzieć, jednorazowe czy wyjątkowe, a więc takie, które rzeczywiście mają swój przepływ, spędzają jakiś tam określony czas i idą dalej. Mamy zadania, które są taką bardzo niepowtarzalną i nie do końca przewidywalną drobnicą. Co to znaczy? Możemy sobie powiedzieć, że ten zespół również ma pod swoją opieką monitorowanie jakiegoś systemu, przeglądanie logów, sprawdzanie jakichś błędów, incydentów. Być może jest to odpowiadanie na pytania, które są kierowane na przykład na jakimś kanale w komunikatorze związane z tym zespołem. Żeby to nie zostało niezaopiekowane, a więc nie wiedzielibyśmy, kto się tym zajmuje, czyja to jest odpowiedzialność w tym tygodniu czy w tym okresie, to warto sobie powiedzieć, jak tą pracę zwizualizować bez konieczności tworzenia takiego tikeciku na każde możliwe zapytanie, ponieważ rzeczywiście mogłoby to prowadzić do takiej niebezpiecznej tiketozy, gdzie można powiedzieć tworzenie i administracja tych zadań, ja tu je teraz pokoloruję na pomarańczowo, tak na dobrą sprawę mogłaby zajmować tyle samo czasu, co same odpowiedzi na te pytania. Tak jak opowiadam w odcinku, może być kilka przyczyn, dla których chcemy tą pracę śledzić, między innymi po to, żebyśmy w ogóle właśnie wiedzieli, że ktoś tą pracę wykonuje, a więc że o tym nie zapomniał. Z drugiej strony może być to potrzebne zespołom zewnętrznym czy jakimś ciałom audytującym naszą pracę. Być może mamy taką umowę z klientem, że rejestrujemy również te aktywności, bo one są na przykład też płatne. A coś, co jest istotne z perspektywy zespołu, to jest również świadomość tego, jak dużo takiej drobnicy realizujemy.
Jeżeli umówimy się na to, że na przykład takie rzeczy jak działania związane z monitoringiem będą śledzone w jednym takim tickecie, ja go teraz narysuję odpowiednio większym i opiszę go tutaj jako monitoring, to możemy sobie powiedzieć, że na przykład w danym tygodniu albo innym ustalonym cyklu takie zadanie znajduje się w kolumnie w toku. Ono może mieć przypisanego właściciela, być może przez cały tydzień tego samego, być może też rotacyjnie dzień po dniu i umawiamy się, że ono obowiązuje na przykład dla tygodnia 42. I teraz możemy dodatkowo jeszcze sobie to wyróżnić w innym wierszu. Tutaj dla jasności usunę to zadanie. A więc wiemy, że ono jest w toku, natomiast niekoniecznie praca nad nim musi być ciągła. To znaczy, że ja mogę na przykład przez pół godziny dziennie zajmować się monitorowaniem logów o poranku, być może 0,25 godziny, a więc 15 minut pod koniec dnia. Ja mogę tutaj odpowiadać na jakiś incydent czy zapytanie i to może mi zajmować kolejny czas. Natomiast nie tworzę tutaj koniecznie osobnych ticketów, tylko mogę wszystkie te czynności zapisać albo w postaci jakichś checkboxów, czy podzadań, czy nawet linii komentarza w tym zadaniu. Jeśli widzę w tym wartość, chociażby ze względu, żeby wiedzieć, ile nam tego czasu przecieka przez ręce, to również możemy notować tą informację związaną z czasem. Korzyść z tego jest taka, że podobnie jak w pierwszym przypadku, znowu na koniec tego tygodnia to zadanie będzie nam lądowało w kolumnie zrobione. Możemy się tu zapoznać z tym, kto na przykład to robił, bo może są tutaj trzy różne osoby. Możemy się zapoznać z sumarycznym czasem, który te zadania czy aktywności zajęły, a tak na dobrą sprawę mamy tutaj, można powiedzieć, takie minimum biurokracji, a jednocześnie mamy jakiś taki rejestr tej pracy. Podobnie jak w przypadku zadań cyklicznych, to zadanie też w sumie jest cykliczne, a na dodatek nieciągłe. Możemy zastosować trik polegający na tym, że będziemy te zadania automatycznie otwierać na taki przedział czasu albo klonować. A więc chodzi o to, żebyśmy sobie powiedzieli, jaka to praca, powiedzieli sobie, po co to śledzimy oraz żebyśmy potrafili zrobić to w taki sposób, w którym, no, można powiedzieć, nie krzywdzimy się nadmierną biurokracją czy po prostu czasochłonnymi aktywnościami, takimi jak tworzenie no, niezdrowo dużej liczby zadań których właśnie administracja jest równoważna w czasie z samym ich wykonywaniem. Mam nadzieję, że ten filmik pomógł Wam zrozumieć, jak sobie radzić z tego typu przypadkami. Jeśli pomógł Wam, to możecie pomóc mnie i innym, podzielić się tą treścią. Proszę, podzielcie się tym filmikiem i naturalnie zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Do usłyszenia. Cześć!